Chodzę razem z Klarą do klasy już trzeci rok i mogę o niej powiedzieć, że jest osobą bardzo sumienną, nigdy nie zostawia niedokończonych spraw i zawsze można na nią liczyć, niezależnie od skali problemu. Jest jedną z tych osób, które z każdym znajdą wspólny język i dojdą do porozumienia.
Nie mogłabym powiedzieć, że Klara się nie nadaje, bo zawsze i wszędzie można do Klary pójść z pomocą. Jak ktoś się angażuje, to całym serduszkiem i po prostu chodzi i męczy, dopóki czegoś nie załatwi. Co jest oczywiście dobrą cechą, ponieważ jak zaczyna, to kończy to, co robi i jest w tym, powiedzmy, trochę uparta, ale to dobrze. Zawsze służy pomocą, jest bardzo zdolna i do tego super zorganizowana i totalnie wszystko potrafi zrobić.
Klara Prządył jest bardzo dobrą osobą. Uważam, że można na niej polegać w ciężkich sprawach. Jest ona bardzo pomocna, bardzo pracowita i też bardzo kochana, także na pewno spełni się bardzo dobrze w roli przewodniczącego.
Dlaczego widzę Zosię Fankanowską na stanowisku y, wiceprzewodniczącej klasy trzeciej A liceum? Po pierwsze, Zosia zawsze wnosi nowe pomysły, które potem możemy wspólnie całą klasą przedyskutować i zrealizować. Po drugie, jest osobą towarzyską. Po trzecie, jest zawsze uśmiechnięta. Myślę, że to jest dobry pomysł, by Zosia została naszą wiceprzewodniczącą.
Zosię Fankanowską znam już trzy lata, dlatego z pewnością mogę powiedzieć o niej to, że jest jedną z najbardziej pozytywnych osób w naszej szkole. A to za sprawą tego, że zawsze wprowadza pozytywną atmosferę do naszej szkoły. Szczególnie lubię w niej to, że jest uczynna, uczciwa, sumienna i przede wszystkim wiarygodna.
Zosia jest radosną iskierką w naszej klasie. Dla każdego ma dobre słowo, dużo czułości, dużo miłości. Jest, jest osobą działającą, jest osobą czynu. E, Zaraża nas pozytywnym myśleniem, zaraża nas chęcią do działania. E, Ma mnóstwo wspaniałych pomysłów, które realizuje i zachęca do współpracy nas wszystkich. Myślę, że świetnie spełni się w naszej trójce klasowej.
Więc Martyna jest bardzo pomocną osobą. Nigdy nie odmówiła nikomu pomocy w naszej klasie. Jest bardzo miła, jest rzetelna, jest uczciwa, jest pracowita i jestem dumna, że jest w naszej klasie.
Martyna w naszym klasowym samorządzie pełni funkcję skarbnika i uważam, że świetnie wywiązuje się ze swoich obowiązków. Poza tym jest ambitna, sumienna, zdyscyplinowana i zawsze na Martynę można liczyć.
Pierwsza rzecz, która przychodzi mi do głowy, gdy myślę o Martynie, to jej świetna organizacja i podejście do dzieci. Martyna jest bardzo przekochana i zawsze można na nią liczyć, nikogo nie porzuci w potrzebie i jest wspaniałą przyjaciółką.